Spadam, lecz w ciszy słyszę własny krzyk. Świat mnie ciągnie w dół, ja wciąż szukam dróg i nic. Gubię siebie między prawdą a kłamstwa mgłą. Upadek człowieka, a może to mój dom? Palę mosty, które miały mnie prowadzić w światło. Może w mroku łatwiej zrozumieć, co naprawdę warto. Jeśli dobro w nas gasnąć ma co noc, to czemu wciąż czuję, że tli się choć wciąż?
Upadek człowieka nie spada z nieba, to powolny rozkład duszy, gdy brak w niej chleba, gdy ideały gniją w błocie obietnic, a sumienie milczy, jakby bało się wiecznic. Złoto błyszczy, ale w środku to rdza. Serce kamień, choć na wierzchu gra twarz. Rezygnuję z dobra, bo łatwiej być cieniem niż światłem, co płonie, spalając sumienie. Rezygnuję z dobra, bo wszyscy idą w drugą stronę, tam gdzie prawda tonie, a kłamstwo ma tron złocony. Ktoś nie chce, by dobro paliło się w togę. Może to system, może sam Bóg milczy w grobie. Sumienie stłumione jak głos w betonowym mieście. Każdy szuka sensu, ale gubi go po drodze wreszcie. A ja stoję na granicy między człowiekiem a cieniem. Patrzę w oczy światu, który modli się do złudzeń.
Spadam, lecz w ciszy słyszę własny krzyk. Świat mnie ciągnie w dół, ja wciąż szukam dróg i nic. Gubię siebie między prawdą a kłamstwa mgłą. Upadek człowieka, a może to mój dom? Palę mosty, które miały mnie prowadzić w światło. Może w mroku łatwiej zrozumieć, co naprawdę warto. Jeśli dobro w nas gasnąć ma co noc, to czemu wciąż czuję, że tli się choć wciąż?
Nie szukam zbawienia, nie wierzę w proroków. Każdy mówi o miłości, a patrzy przez celownik. Świat krwawi z ekranu, a my klaszczemy w rytm, karmiąc się bólem, jakby to był nasz mit. Zgliszcza marzeń w kieszeni, dym na dłoniach jak tusz. Prawda kosztuje więcej niż luksusowy grób dusz. Ale póki mam oddech, nie stanę się tłem, bo nawet w upadku chcę zostać człowiekiem.
Spadam, lecz w ciszy słyszę własny krzyk. Świat mnie ciągnie w dół, ja wciąż szukam dróg i nic. Gubię siebie między prawdą a kłamstwa mgłą. Upadek człowieka, a może to mój dom? Palę mosty, które miały mnie prowadzić w światło. Może w mroku łatwiej zrozumieć, co naprawdę warto. Jeśli dobro w nas gasnąć ma co noc, to czemu wciąż czuję, że tli się choć wciąż?